O, od razu lepiej. No dobra, to co tam dla mnie masz?
Dom Maksymiliana Borsodiego, zgodnie z życzeniem.
A papiery gdzie?
Zostały w skarbcu. Chciałeś dom, dostałeś dom. O zawartości nie było mowy.
Widzę, że szybko się uczysz. Już kręcisz jak O'Dim, tylko patrzysz, jak człowieka okpić. Wiesz, co robimy z kompanią, jak natkniemy się na takiego jak ty?
Nie wiem, prosicie o porady prawne? Bo chyba by się przydały. Podpisałeś kontrakt, Olgierd. Ja po prostu spełniam jego zapisy. Co do litery. A że jesteś niezadowolony? Cóż, trzeba było lepiej dobierać słowa.
Tak, trzeba było. Domyślam się, że poszedłeś z Horstem na układ. Szkoda, kawał skurwysyna.
Nie, poszedłem na układ z jego bratem, który potem zatłukł Horsta złotym świecznikiem.
Ha, dobre i to.